O, proszę Państwa, proszę zobaczyć, ja odkręcam wodę, mieszkam w Białymstoku i <laughs> zobaczcie sobie sami. Po prostu, o, jaki kolor wody płynie. To już ktoś się nie, niedawno mnie czepiał, że to się zdarza raz tam na jakiś czas, tylko że w Białymstoku, w samym centrum, to to się zdarza cały czas po prostu. Co kilka miesięcy po prostu. Ja nie wiem, co oni robią, po prostu to jest jakaś Polska nawet nie B, tylko Polska C. Po prostu woda, o, po prostu brązowa. Aczkolwiek no czasami to bywa jeszcze gorsza, więc to nie jest jeszcze tragedia. Czasami to bywa woda, tak jak kiedyś filmik wstawiłem, to w ogóle brązowa jak błoto w ogóle. O, i ja mam się w tym kąpać, o, tak? Ja mam się w tym kąpać. To kurwa... Nie wiem, to bym... Jeszcze wszedłbym do tej wody, to byłbym bardziej brudniejszy niż na przykład teraz, kiedy chcę się wykąpać, nie? Więc po prostu jakaś totalna padaka, po prostu. <laughs> Brawo, brawo, kurwa, politycy i kurwa y, spółdziel, spółdzielnie, kurwa, mieszkaniowe, kurwa. Będziemy dalej tkwili, kurwa, poziom Gruzja albo, kurwa, Kazachstan, kurwa. dwa tysiące siedemnasty rok, poziom, kurwa, Kazachstan albo Ukraina, kurwa. Kurwia mnie to po prostu i tyle, no bo po prostu właśnie tak szczerze mówiąc to się śpieszę po prostu, a kurwa nie mam jak się wykąpać po prostu, no. Na razie, hej.